To,
Jezu, dobra.
Po co się on tak zna na tych rzeczach?
to, a no właśnie, bo teraz ja się znam na tych rzeczach.
Dobra, nieważne. Nie, nie gadajmy o tym, okej?
Właśnie, nie gadajmy na tym.
Dobra.
Znajdą się ludzie, którzy będą za chwilę walili Pawła.
Właśnie, ja nie chcę tego, ja nie chcę być brutalnie obity.
A no właśnie, bo trzydzieści osiem procent Polaków zagłosowało na PiS.
No właśnie.
Powiedziałem, nie gadajmy o tym.
No to za chwilę będą szukać Pawła.
Weź się, serio nie gadajmy o tym.
To kurde, Paweł niech wywali ten odcinek już do kosza, proste.
Czemu?
Nie!
Po co od razu odcinek do kosza nawet minuty nie było?
Mam, od, mam wywalać odcinek do kosza, bo, bo niektórzy się nie stosują do tego, co niektórzy mówią?
Nie, no nie, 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 no nienawidzę tej gry.
Nawet nie powiedzieliśmy aż tak dużo o tym. Dlatego powiedzieliśmy, żebyśmy przestali teraz, żeby się to nie rozwlekło w dalszą konwersację.
No to z tego powodu nie gadajmy jeszcze więcej, dlatego że jeśli Paweł teoretycznie montuje filmy, to niech kurde mać ma mniej do roboty,
Czek jest.
Weź wytnij,
proste.
Nie wiem, jak on tam gra.
dobry.
Jest
Okej.
Chodź tu, kurde.
inwentorem w ogóle.
Chodź tu. O tym batka.
Gdzie Paweł jest?
O, okej. Butcher. Yy, proszę Jerzy Kuciak. Jak ty mnie złapałeś? Byłem na schodach.
Normalnie.
Okej, Kuciak serio ma problemy z internetem.
Umierasz?
Takie, takie, nie nawet małe, takie okropnie duże.
Żyjesz?
A ty umierasz, Słonecznik?
Nie no, uratowałem się erką.
Nie, on żyje.
Ale to byłby piękny hook w twoją stronę, gdyby mi się to udało.
Ale uważajcie jak ktoś na Kuciaka, bo internet mu trochę słabej.
Mówiłem, że kuciak jest.
O, o, zapomniałem. Dobra, akurat to było fair, tutaj nie zapał to fair.
To było, to było...
Um,
Nie, zapał go. Mój czarny.
Nie.
no fajnie, podskocz...
Co robisz?
Padł.
Tam nic nie widziałem.
A ja go robię.
Zobaczymy.
Gdzie go robisz?
Uważaj, idzie od ciebie od tyłu.
Wiem. Próbuje mnie złapać pomocy.
I likes to take you. Jakim cudem, no.
Gdzie? O, hejo.
No weź go strzel.
Dzięki.
Ale mi się nie chce slingshota używać. Szl- tak, slingshota mi się nie chce używać.
Nie chcę ci się, ale musisz.
Nie muszę nic.
Musisz żyć.
Slingshota mi się nie chce tego używać.
Mam nadzieję, że Kuciak nie nagrywa, bo nie chcę być pośmiewiskiem.
Slingshota nie chcę.
O nie, to był zły pomysł.
O nie!
Spoko, ratuję mojego bagera.
To było bardzo durne z twojej strony, tylko tyle powiem.
O nie!
W sensie moje? Ja?
No kur... Spierdzielaj, ale...
O nie, ale zrąbałem.
<laughs>
Jak on nie trafił?
Ale ten hook zrąbałem. W momencie, w którym ciebie rzuciłem...
Nie, ten bager wyszedł.
O nie.
Um.
Cheating.
Trafił.
Loko.
Eating buns.
Aha, spoko, dzięki.
E, zostaw go. Spoko, spoko, spoko.
Dziękuję. Aha, dzięki.
Nie ma się od razu to spinać. Spokojnie.
Dzięki za gam.
Dobra.
Oh my god.
It's dangerous here.
No nie no, ale przecież...
Spoko, ja się tutaj będę bił. Spokojnie, spokojnie.
O nie, ja wie... Nie!
U.
Jest. Jest. No i porabia.
Widzę, jak to wygląda.
Nie oznacza, że on zaraz kurde sobie wyjdzie.
Poczekaj! Nie no, co?
<laughs> Jest!
A dobra, mniejsza.
Zrobiłem to.
A dobra, mniejsza, ja stąd wychodzę, łatwo.
A on tędy pójdzie albo tędy.
Dobra, on, on chyba idzie na dole. On wychodzi jedynką prawdopodobnie.
Weź to odblokuj. Ej, on tu zaforsował.
Dobra, on zablokował drzwi do trójki jak coś.
Ej, idzie, idzie, idzie.
Ale to było bliskie.
A, nie trafił, dobra.
On nie zesrał.
To było bliskie bardzo. Zaprzeczę tutaj.
O ty gnoju.
Okej, spadł.
No nie. Każdy wie, że mgła nadchodzi, kiedy ktoś zniszczył garnek temu Pawełkowi.
Łe.
<laughs> Szczególnie Kuciak.
<laughs> O mój. No w sumie on widzi taką mgłę od ciebie, jak chodzisz sobie. Ej, zostaw!
Holy shit.
A, nawet chyba we mnie nie celował. Dobra, to czuję się teraz głupio.
Trzy. Boksy i boksy.
O nie, trafiłem w barierki.
Ja mam, mam go zająć, czy co?
Uuu!
Ajajaj.
Ja się z nim bić.
Było blisko. Powiem tak, zesrałeś to trochę.
No to on to dosyć blisko strzela. O, zapomnij jak coś.
Mija?
Na spokojnie mamerkę.
On miał strzelbę.
Jest! Ale to było grane.
Nie?
Ej, chodźcie do trójki na dole.
Ja myślałem, że ty chcesz, o, że ty masz klucz i chcesz otworzyć.
Ale tak powiem tyle.
Ja mam go zająć, ale dobra. A jaki klucz potrzebny?
Wszystkie.
Wszystkie? A, mam nadzieję, że nie kłamiesz.
Bo chyba ani jednego nikt nie otworzył.
Ej, nie mów
Nie, ja
E,
hop.
otworzyłem.
czerw czerwone i chyba żółte jakieś.
A ja mam żółty, dobra, idę.
No to biegnij tam. Nie jest u mnie. Znaczy nie, on jest w piwnicy, jak kampi raczej. Znaczy, nawet nie kampi, bo dopiero teraz wszedł tam.
No, no kampi ten T-Rex. Ej, weź ktoś pójdź do piwnicy.
Jestem koło piwnicy.
Dobra. Dobra, otworzyłem chociaż.
Nice, otworzyłeś, nice, brawo, brawo, brawo. Czerwony, żółty Paweł, czerwony, żółty Paweł.
Jaki został?
Ale czerwony, żółty.
Ja mam żółty.
E, zielo zielony, niebieski. <laughs>
Takich kolorów w tej grze nie ma.
Okej! I understand now, bro.
No nie, no nie trafiłem, bo miał
You understand? You better understand.
poczeruchy. Dobra, Paweł, szukaj kluczy. Ja idę się położyć.
No jeżeli on mi pozwoli.
Loko, zostaw mnie, kuciak! Jum! Bunny hopa mu na mordzie zrobiłem.
O. <laughs> Ale jump Kirana.
Jumpscare, Freddy F NAF.
A, no zapomniałem.
Ej, cześć, jak on cię złapał?
Pomóż. Ej, ale pomożesz. Dzięki.
No. Tylko mi się slingshota nie chce wyciągać.
Nie, bo ja czasami wątpię, jak ty nie umiesz mnie uratować tak chwilę.
Weź się. E, Paweł, on idzie do ciebie, chyba od kuchni.
Nie, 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 nie chcę cię obrażać, tak, tylko tak wiesz. Czerwony, jupi.
E, dziękuję pomocy. Nie, nie da rady.
A nie wiem, czy zdążymy.
Nie, nie, nie. Nie, zgi nie zginę.
Nie, nie, zdążymy.
Jest.
Okej, dziękuję.
Nie mam sprawy, Paweł, kocham cię. Znaczy... <laughs>
Okej, spoko. Kto umiera?
Nie, no nie musicie blokować.
Aha, wy jesteście razem, dobra. Spoko, nawet lepiej.
Maloła, maloła.
No próbuję go trafić, ale mi nie idzie. A, już sling...
O, zapomnę, zapomnę.
Już slingshotów nie mam. Dobra. Dobra, no.
Nice, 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 nice.
<laughs> Poczekaj, on Amogus będzie.
Dobra. On to rozwala, on to rozwala.
Ktoś w ogóle wpadł pod ziemię.
Nice. Dobra, ograliśmy go.
Poczekaj.
Przynajmniej na razie.
To znaczy, że on jeszcze...
Przestań mi miszko! Jezu, ta taktyka nie będzie działała w tym najważniejszym momencie.
E, on jest blisko mnie!
Nie, czy...
O nie!
To było, jak go ograł.
On to zrobi.
Patrzył won!
O, cześć. No i po pozdrowienia do więzienia.
Chleb mi, chleb mi. No ten...
Tylko czekałam, aż mi się życie odrodzi, bo byłem na hita. O, on też jest na hita.
No, co za macierzysty pił...
Próbuję to ograć, czy mi się uda?
Podnieś mnie.
Nie wiem.
No nie, no, ja za chwilę wsta...
O, nie musiałeś schodzić.
Noż kurde.
I stare winery.
Eee.
<laughs> Ej, Paweł.
O, ale to było
<laughs>
Za drzwiami byłem.
odczucie.
Hej, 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 hej,
Był za tobą.
Byłem.
macie, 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 macie to. E, to.
Chyba, no nie, no.
Dobra, ty, ty weź, bo ja mam erkę, ty weź, ty weź. Weź sobie, ja mam erkę.
No.
To jeszcze czerwony.
A, i tu macie drugi.
Proszę, niech Paweł, ma, mam nadzieję, że to nagrywasz. Chcę mieć zapamiętane
Ta.
Nie, no nie, no specjalnie się odsunąłem, żeby górnika nie trafić.
to, że wygrywam z kuciakiem.
Nie no, jeszcze gdzieś młotek, bo mam ból dupy.
Nie mam zębatki. Mógłbym stworzyć łom.
Już młotek.
Mhm. No to cóż.
Nie no, ja mam downa. E, jest tutaj.
Też miałem dawno.
Idiota Kuciak jest z nami. Mocy.
Ten strych otwarty.
No nie, no górnek mi zabrał. Za, za.
Ja typowo nagrywać?
No nie no, on lewituje.
Eee, słonecznik?
Za cheating.
Przyjdziesz do nas?
Mm, znaczy, powiedzmy.
Jest, jestem prywatnym snajperem. A idzie, idzie do ciebie.
A, ok.
A jednak do mnie!
Ty, Paweł, żyjesz?
E, no żyje Paweł.
Nie.
O nie, sorry.
No Paweł żyje przecież.
A, dobra. Dobra, Paweł, uciekaj do piwnicy, żebyś
Już?
Okej.
nie umarł, bo chcę, żebyś, chcę być na odcinku. Chyba że nie nagrywasz, to wtedy nie trzeba.
Nie, spoko. I tak nie będę miał jeszcze pięćdziesiątego. Więc ten odcinek będzie trochę dłuższy.
Ja po prostu nie ratuj mnie nawet. A, dobra, mogę merki użyć.
Ej, dobra, ej, mi się podoba ten soj.
Chodź.
Ej, tylko Pikachu on złapał, ja pierdzielę.
Dobra. X D.
On złapał tylko Pikachu, ja pierdzielę, to to jest jakieś
Dobra, no i z takim, z takim
Nie no,
chore.
akcentem ja chyba dzisiaj kończę.
teraz, teraz pewnie, teraz pewnie będzie tak, że się, że będzie rage quit.
Nie, nic nie mówi, to raczej teraz rage'uje.
E, od niego czy ode mnie?
No on nie rage quituje, on jak coś, jak rage'uje, to teraz, bo się nie odzywa.
Nie.
Dobra, ja, ja z takim akcentem mogę kończyć, wiesz, nie chcę przegrywać. <laughs> Pokonałem Kuciaka, jestem dumny.
Aha, okej.
Nie no.
Wie, wiesz, moja misja życiowa. Dobra, to pa.
Na razie.
Jeśli to mam szkołę, to dlatego też. Pa.
Ale każdy ma szkołę w tygodniu.
<laughs> Nie wiedziałem.
Tak trochę na logikę.
Oh my god. Nie no, ale ja, ale ja jutro się... Nie, nie będzie jakby co przez trzy dni, bo ja jadę na wycieczkę szkolną.
A, spoko.
Trzy dni.
Okej. Od jutra, tak?
No, znaczy jutro o ósmej piętnaście mnie już nie ma.
A, ok.
No.